Mm, ale się nie wyspałem. To łóżko jest takie niewygodne. Mm. Muszę się rozprostować. O Boże, jak mnie plecy bolą. Zejdę na dół. O, co się, mamo, stało? Nic, kochanie. Widzę, że coś się stało. No wiesz, przecież jesteśmy biedne. Nie mamy nic do jedzenia. Tam jakiś pomidor w lodówce, mleko. No spokojnie, mamo. No ja nie jestem głodna, ale co mam ci zrobić do szkoły i na teraz? Spokojnie, mamo, ja sobie poradzę. Wezmę sobie chlebek i ser. Będę miała kanapkę do szkoły. A na teraz... Oj. Wezmę sobie bagietkę. Ach, kochanie. O, mamusiu. Zjem sobie teraz. Na pewno nie jesteś głodna? Tak, na pewno, na pewno. Okej, ja idę do szkoły. Dobrze, kochanie. Wezmę sobie plecak. Spakuję do niego nożyczki. O, długopis i ołówki. Spakuję też zeszyt i książki. Okej, jestem spakowana. Bym zapomniała o mojej kanapce. O. Okej, schowam sobie do plecaka i teraz się coś ubrać. Hmm. Może tą bluzę. Jest okej. Biorę plecak i idę do szkoły. Mamo, idę do szkoły. Dobrze, kochanie. Spokojnie. No wiem, ale jestem tylko dla ciebie ciężarem. Nie, spokojnie. Nie ważne, że, ma, że masz chore, chore nogi. Przecież to nic. No wiem, ale w ogóle z domu nie wychodzę. Ale spokojnie, mamo. Jakoś spróbuję zarobić. No kochanie, proszę. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Zamknę cię, a ty sobie tutaj czytaj i pij herbatkę. Dobrze.
Ale mi przykro, że jesteśmy biedne. Idź do szkoły. O, cześć Marta. Cześć Weronika. Ale fajnie, że cię spotkałam. Tak. Mam jeszcze dziesięć minut na, do lekcji. Hmm, to trochę dużo. Wiem. W sumie może chodź do tego sklepiku obok. Mm, ale ja tak jakby nie mam pieniędzy, żeby coś sobie kupić. Spokojnie, ja mogę zapłacić. A to sklepik taki szkolny, więc w nim jest dosyć tanio. Chodź. Na pewno? Tak. Tak, tak, chodź. Nie wiem, jak ci dziękować. Ostatnio nie jadłam normalnego posiłku. Mm, szkoda mi ciebie. Następnym razem nie musisz za mnie płacić. Nie muszę jeść. Spokojnie, ja cię naprawdę lubię. Kiedyś na pewno ci się coś uda. Mm, dzięki. A, jest pyszna kanapeczka. Uśmiechnij się dla mnie, proszę. Okej. Wiesz co? Poprawiaj śmiech humor tymi kanapkami. Są naprawdę pyszne. I do tego nawet tanie. No, mówiłam ci. O, hej, Weronika. Iga. Hmm. Hej, biedna Weronika. Hmm. Nie mów tak o mnie. Właśnie, nie mów tak o mojej koleżance. Hmm. Słyszałam waszą rozmowę. Na pewno nikim sławnym nigdy nie będziesz. Ach. Ach, jaka to Weronika jest głupia. O, hej! O, cześć Izabela. No cześć, cześć. Boże, jak ja nienawidzę tej Weroniki. Hmm, a my się... Hmm, a wiesz, że niedługo będzie pokaz na najlepszą piosenkarkę. Och, my na pewno wygramy. Tak. Mm, chodź już. No.
Wybory na najlepszą piosenkarkę? Co szepczesz? No przecież będzie koncert na najlepszą piosenkan- piosenkarkę. O, to super. Też ładnie umiesz śpiewać. Nie chodzi mi o mnie. Chodzi mi o ciebie. Mogłeś spróbować. Mm. Wiesz co, wydaje, że nikt by się nie chciał, żeby byłam piosenkarką. Na pewno by chciał, przecież pięknie śpiewasz. Mm, nie wydaje mi się. Dobra, chodź już do, do klasy. Mhm. O, widzisz, jesteśmy już. Chodź, usiądziemy na miejscach. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dziewczynki. Proszę usiądźcie w ławkach. Za minutkę zaczynamy lekcję. Dobrze. Mm, Odłożę sobie tu plecak. Okej, dzieci, zaczynamy od matematyki. O nie, nie jestem za dobra z matematyki. Hmm, matematyka. Hmm, wiem, że Wika jest z niej słaba. Dobrze, dzieci. Zaczynamy od takiego działania. Może teraz zmniejszę. O. Proszę. Kto chce się zgłosić do odpowiedzi? Proszę pani, myślę, że Wiktoria to na pewno wie. Dobrze, Wiktoria. Dobrze, Wiktoria. Chodź do tablicy. Proszę pani, proszę pani, dzisiaj mieliśmy mieć mnożenie. Oj. Przepraszam, mi się też czasami myli. Co? Mnożenie? Jeszcze gorzej. Dobrze, zmażę to działanie. Dobrze. O, i teraz napiszę działanie na mnożenie.
Dobrze, chodź Wiktoria do tablicy. Proszę pani, ale... No chodź, no chodź. O nie. Proszę, rozwiąż mi to działanie. Mm. Ha. Mój plan działa idealnie. Mm, to jest sześć? Nie, Wiktoria, spróbuj jeszcze raz. O nie, co ja mam powiedzieć? Mm-hmm, spróbuję to obliczyć. Dwa razy cztery. No to dwa razy cztery to chyba będzie cztery i cztery to chyba osiem? Tak, Wiktoria. To jest osiem. Dobrze, usiądź do, ła- usiądź do ławki. O nie, co ona mnie zrobiła? Dobrze, dzieci, teraz będziemy robić kartkówkę. Okej. Dajcie chwileczkę, pójdę po kartki. Dobrze, teraz wam rozdam egzaminy. Oj, nie to. Ach, i ostatni test. Dobrze. Teraz zacznijcie pisać. Uff. Hmm. Będzie dobrze. Te wszystkie pytania na razie na początku rozumiem. Myślę, że zdam może na czwórkę albo trójkę. Okej. Okej. Macie na ten test trzydzieści, trzy, trzydzieści, czekajcie dzieci, trzydzieści minut. Czas start. O nie, o nie, nic z tego testu nie rozumiem. Hmm, co ja mam napisać? Nie wiem, napiszę byle co. Dobra. Hmm, hmm, hmm.
Hmm, albo wiem. Co mogę bić? Podmienię mój test i Wiktorii. Tak, przecież ten test piszemy na razie. Pani nam pozwoliła. Hmm? Mam, tak, wiem, zakryję to. Pro... Zmień oceny takim sposobem, że nic nie będzie widać. I będzie po prostu super. Jak już będą zamienione oceny. Albo napiszę moje imię na teście Wiktorii, a, a napiszę moje imię, znaczy napiszę Wiktorii imię na jej. Jeśli teraz mogę zrobić po prostu byle co. Dzieci, koniec czasu. Dobrze. Mm. Proszę, oddajcie mi sprawdziany. Dobrze, to już ostatni test. Dziękuję dzieci za lekcję. Spotykamy się na drugiej przerwie. Na, na drugiej lekcji. Znaczy, teraz macie dłuższą przerwę. Ja sprawdzę na tej przerwie wasze testy. Teraz idę do toalety. Możecie iść na przerwę. Okej, zostałam tylko ja. I niewinne testy. Mam pomysł, żeby hmm, Weronika była bardziej smutna. Napiszę tutaj popasgram i powiem, że to była ona. Hmm. Wezmę sobie kredę. No i super, teraz tu coś pomarzę. Super, nawet tutaj pa panią narysowałam i to bardzo brzydko. Dobra, teraz włożę kredę do jej plecaka, żeby było na nią. I teraz zamienię jeszcze oceny.
Oj, prawie bym serio zmieniała ceny. Hm. Chciałam powiedzieć nazwy nasze. Mm. Albo wiem, zastanawiam się, lepiej zmienić ocenę czy nazwę. Ona mogłaby się w sumie skapnąć, jakbym zmieniła oceny, więc zmienię nazwę. O, i zrobione. Okej. Szybko wracam na przerwę. Dobra, wróciłam z toalety. Wszyscy już wyszli z klasy. Teraz mogę sprawdzić testy. Co to jest? Pani Presko, Serduszka. Boże, ja z brodą. Boże, co to jest X D? Wszystko tutaj jest. Dowiem się, kto, jak dowiem się, kto to był, to poniesie konsekwencje. Teraz idę sprawdzić te testy. Hmm, mam nadzieję, że mój plan wyjdzie i wszystko będzie na Wiktorię. Dzień dobry, dzieci. Zanim zaczniemy lekcję. Albo dobra, w sumie później to rozdam wam sprawdziany. Proszę bardzo, to dla ciebie. Tutaj, o. Dla ciebie, Klaudia. Marek całkiem, całkiem. Sylwia, dosyć dobrze. A, proszę, postaraj się następnym razem lepiej. Mm. Trzyma, jestem bardzo zachwycona twoją oceną. Brawo! Ach, dziękuję, proszę pani. Mm, dobrze. I jeszcze o tutaj mam sprawdzić. Okej.
Trzymaj, no, dosyć dobrze, Monika. I niestety, Weronika, masz najgorszą ocenę z całej klasy. Nie wiem, co się z tobą stało, przecież ciągle miałaś piątki, szóstki, czwórki. Jak to? Dostałam jedynkę? No przykro mi. Weronika, postaraj się następnym razem bardziej. Jestem tobą zawiedziona twoją oceną, ale... Mm, mm. Okej. A teraz przejdźmy do innego tematu. Kto z was pomazał tak bardzo tablicę? Napisał na niej pani i tak narysował tu mnie jako patyczaka, wyśmiewając mnie, napisał iks de, robił tu jakieś kółeczka i w ogóle serduszka, wszystko. Mówiłam, że, że nie macie rysować na tablicy na przerwach. Niech kto, kto to zrobił, się przyzna. Widzę, że jest cisza. Chyba nikt nie jest tak bardzo odważny. Dobrze. Proszę podać mi swoje tornistry. Mm, to już są dwa ostatnie tornistry. Jak nie będzie tam dowodów, to nie wiem, kto to może być. Sprawdzę najpierw ten. Hmm. Linijka. O, tu nic nie ma. A tu? Poszukam. Weronika, w tym momencie do mnie. Proszę pani, ale co się stało? Czemu masz kredę w swoim tornistrze? Co? No ale ja nie porysowałam tej tablicy. Nigdy bym tak nie zrobiła. Hmm, to ciekawe, czemu cała tablica jest popisana kredą, a ty masz w plecaku kredę. I to nawet, i to jeszcze widać, że była mm, rysowana. No, ale ja... Mm, mm. Weronika, jestem bardzo zawiedziona twoim zachowaniem.